Cześć, witajcie, jestem Tutuś i dzisiaj pokażę Minecraft Earth, najnowszą grę Mojanga i właśnie dzisiaj pokażę wam, nie pokażę wam, jak zainstalować, bo nie umiem. O, bloczek. Od razu tak się rozwala bloki. O, bruk. Bruk, fajnie. Granit też rzadki. No i 20 expa mi zrobił. 500. W ogóle pokażę wam dzisiaj, jak grać w Minecraft Earth, bo to jest najnowsza gra. To jest bardzo fajna gra, ale jeszcze przez Aptoida się instaluje. Na YouTubie zobaczycie sobie, wpiszcie na YouTubie, jak pobrać Aptoide i tam będzie właśnie Minecraft Earth, tylko trzeba pobrać właściwego. Tata patrzy.
Nie jest ci zimno, kochanie?
Nie.
Idź sobie na słoneczko. Chodź tutaj.
Ale no dobra. Tata mi każe na słońce iść. Tutaj piesek, tak jest. Ja będę miała czegoś budował. O, tutaj umieść. Jakie to jest gigantyczne dosyć. Nic nie widzę. Muszę iść do cienia. To ciągle tu. Nie, to się da przenieść tu. Chwila. Przenieść konstrukcję. To tutaj sobie w cieniu. Tu w cieniu będę. O, i teraz coś gra, coś widać. O, teraz jest dobrze. Budujemy. I nie wiem, jak się włącza tryb budowania. Takiego normalnego tutaj się buduje. Chyba tryb wszystkiego. Dobra, chwila. Tryb pięści teraz bierzesz. Biorę, bo mi się to nie udało. Dobra, widzowie. Okej. Fajnie. Że nie umiem w to grać. To wersja beta. Jeszcze jest trudno.
Czekam na normalnego Minecraft Earth. I to bardzo chcę, żeby był jak najszybciej dostępny. Dlatego, że no, bardzo lubię <laughs> Minecrafta. I przyznam, że nie. I zostawimy sobie takie bajorko. Dawajcie. Takie bajoreczko. Nie no, za duże jest. Za duże. To trzeba na pewno. Dobra, teraz taki dirt. Brzydki trochę. To. Co?
Co synek?
Bajka?
Matko, kiedy masz te paluchy od tych? Czy nie czyścić szkoły?
Widzowie, patrzcie, tylko zbudujemy, bo zaraz będę oglądał zwierzogród. Muszę szybko tutaj wam pokazać, to będzie taki krótki filmik, gdzie szybko już będzie szybki do oglądania. Nie. O, właśnie. Tak. Tutaj trochę weźmiemy tego. Halo. Kamień. Kurczę, nie. Jestem przyzwyczajony za bardzo do Minecrafta. Czemu się nie rozwalasz? Kurczę. Dobra, niech już tak zostanie. Coś tutaj. Ja do wody weszłem. <laughs> W wodzie jestem. <laughs> Chwila. Nie będę pokazywał twarzy, ale jak dobijecie 15. O, siema! Kurczaki są. Kurczaki to są. Tryb interakcji. Interakcji! Tryb interakcji mówię. Tryb interakcji! Gra nie chce mnie słuchać. Tryb interakcji. A dopiero jak mówię, to jest... Dobra. Jest takie... A nie, to tylko chyba na budowaniu się da. No dobra. Takie coś stworzyliśmy. Chwila, trawę jeszcze może trochę dodamy. Trawę dodaj. Pyk, pyk. Trochę, że nasze kurczaczki miały co tutaj robić. Tutaj troszkę trawki. A damy im kwiatuszki. Dajcie kwiatki, mlecz. Proszę. Dwa mlecze dla was. Jeszcze tą paproć. Damy wam tutaj. No i dobra. Wyjdziemy pewnie.
To był tuptuś. Chwilę, bo gdzieś jadę. To był tuptuś i pa ludziska. Dzisiaj nagrywam Minecraft Earth i pa ludziska.